No. No. Wow. Ups. No. O.
Okej. Piotr, zobacz, co tu piszę.
Co? Ja właśnie chcę to pominąć, bo to na YouTube. Więc no, po prostu wejdę tak i pominę te napisy, bo...
I o piątej tu byliśmy, ale tu jest kolejne wejście.
No nie gadaj, kolejne? Naprawdę? Ojcz, ups,
Dawaj, chodź.
dobra, czekaj, wejdę tutaj. No.
To się spotkamy przy wyjściu, jak kończymy nagrywać.
Ta, spoko. Dobra, to jest. Okej. Dobra. Wszystko. O!
Piotr.
Ty, Uno znalazłem.
Chodź.
Co? Jest? A co? Co się stało?
Wózek dla dzieci. Tak.
Nie gadaj.
Na serio.
No kurde, wózek dla dzieci.
Niemowlak. Dla niemowlę noworodka.
Aha.
Okej, i dziwna rzecz jest. Po prawej stronie.
Dziwne, dobra. Nie no, niektóre te graffiti są ładne akurat, tutaj są porobione. Do niektóre nagrywam, więc no. No czekaj, chłopie, jeszcze wszystko nie zobaczyłem. Kurde.
To ja będę do tego obiektu tam trzeciego, okej?
Dobra, spoko.
Do tego trzeciej części.
Okej. Ale coś z tyłu.
Nie. I ty, widzę cię.
Ja ciebie też. Chodź tu. A poza tym patrz.
Co? No. A ja ci mówiłem, że to jest ten.
A zobacz, co tam jest.
A ja ci mówiłem, że to jest Uno. Mówiłem ci, no przecież są karty, dużo ich jest. Ty widzisz, ile jest kart Uno? Można było by zagrać.
Ja zaraz do ciebie podejdę.
No, no chodź tu. Jest po sile.
A poczekaj, mam lepszy pomysł.
No. No.
Trzymaj.
Aha, spoko. Spoko.
O, tu, tam na dół.
Na dół? Ty.
Teraz to patrz.
Czekaj. No. No dobra. Tak. A, bo jeszcze miałem zobaczyć tamtą część. Bo ja dopiero tą część zobaczyłem.
Faktycznie Uno.
No Uno, widzisz ile tego Uno?
Ej, przeczytałem nawet fajerwerki.
Człowieku. No, a co ja ci mówiłem?
Ej, rura.
No.
To teraz.
Co, ja muszę jeszcze jeden tą część.
Ej, tu jest kolejna karta Uno.
No, właśnie, a tu jest... Jezu, to są takie napisy, że masakra.
Czekaj.
Tego.
Co to może być?
A co?
Co?
Co na przykład? Co?
Skarpetka pewnie to jest.
Chyba tak. Z tego co widać.
Jabłko.
Jabłko i co jeszcze?
Czekaj.
Co jeszcze oprócz jabłka?
Od Mercedesa starego, tak myślę.
Tak myślisz?
Tak myślę.
No, sądząc, ja mam...
Chodź.
Nie, może widzowie.
Widzowie, napiszcie pod naszymi filmami, co od jakiego zderzak, od jakiej to jest marki. Chodźmy.
No, od jakiej to marki, bo ja nie wiem, kurczę, może wy widzowie będziecie wiedzieli, jakie te marki to ten przód, który tutaj leży.
Okej.
A ktoś będzie wiedział.
Teraz znowu tylko jeszcze wyjście.
Dobra, ty tam się przejdziesz, a ja wyjdę sobie normalnym wyjściem. To jeszcze muszę zrobić ten. Taką.
Jak widzicie, ciekawy jest na Urbexa.
To jeszcze nagram.
No czekaj, że.